No witam. Witam, jak widać, z przepięknej wody P Z W. Już rozstawiony cały, zestawy zarzucony, wszystko. Zaraz przerzucam już i bierzemy się za łowienie. A to tylko z faktu tego, że również wczoraj tu byłem. To było istne Eldorado, co się tutaj działo. Wczoraj chy-, trzy życiówki pobiłem, plus miałem ogromną rybę. Niestety odcinka nie nagrywałem, bo jakoś, nie wiem, wczoraj mi się nie chciało i sobie powiedziałem, że dzisiaj przyjadę i że dzisiaj nagram coś, o ile coś wejdzie. A co do tych ryb dużych, to jedyne co to mogę wam pokazać zdjęcia, bo im porobiłem i powiedzieć mniej więcej wymiary. No lin miał czterdzieści pięć, to, to nie jest moja życiówka, ale i tak ogromny lin. Złowiłem też dużego leszcza życiówkę, czterdzieści dziewięć miał, jeden centymetr do pięćdziesiątki. Złowiłem ogromną wzdręgę, ona miała chyba trzydzieści pięć, jeśli dobrze pamiętam. I jeszcze dużą, duże płocie, tylko że ich już nie mierzyłem, ale no, miały pewnie tam z dwadzieścia osiem centymetrów, może, może do trzydziestu dochodziły. Więc no, wczoraj się wybawiłem świetnie. Pewnie jakbym nagrywał, to by <laughs> żadna z tych ryb nie siadła dużych. Pewnie jakieś małe płotki by brały. Zobaczymy jak dzisiaj. Ach, wczoraj działało to, co nie działało na komercji. Przerzucałem co pięć minut zestawy, aż w końcu ryby się wkręciły na dobre i no, szczerze nie mogłem wyrobić na dwie wędki. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie podobnie. Może nie będą, może nie wiem, czy nie będą. Nie wiem w sumie, może będą, ale pewnie nie. Życiówki jakieś, może. Ale mam nadzieję, że połowimy dzisiaj tak świetnie jak wczoraj. Więc no, ja już przerywam ten wstęp, bo tu trzeba naprawdę pracować, co pięć minut przerzucać, żeby się te ryby wkręciły. No, no widać, że na tym łowisku to ciągła praca i budowanie łowiska to, to działa, działa. Mam nadzieję, że widzimy się przy pierwszej rybie. Mamy chyba małą rybkę. Ale co to tak bije? Chyba płoteczkę mamy. Co to jest? Jo, jest płoteczka. O, o, te płotki to tutaj, jak widać, to są duże, a są, uwierzcie mi, jeszcze większe. W sumie, jak możecie na zdjęciach zobaczyć, nie wiem, czy płoci robiłem zdjęcie, no ale to już całkiem taka fajna, no ale też jeszcze mniejsza. Więc leć do wody.
Uwierzcie mi, tutaj to ta płoć to jest jeszcze mała. To, co się wczoraj działo, to był hit. Ja się zdziwiłem, że to takie duże może rosnąć. A o dziwo, tak jeszcze teraz wspomnę, bo mi się przypomniało to, że wczoraj złapałem też szczupaka na feeder. <laughs> Pięćdziesiątkę. Pewnie jakaś podobnie jak teraz rybka się wpięła i zaatakował. Hmm. <laughs> Uro-, urozmaicone było bardzo. Płocie, wzdręgi, liny, leszcze, szczupak. Więc no, wczoraj była, mówię, zabawa, jak nie wiem. I mam nadzieję na to, że dzisiaj też będzie. Więc no, trzeba, trzeba pracować tu. Mm, kurczę, jest pan leszczyk pierwszy. Miał coś tam koło, myślę, trzydziestu pięciu centymetrów. Fajny już leszczyk. Wziął na różowego Haribo. Hmm. Ty pewnie po wczoraj jeszcze siedzą. Ale no, ta, te przerzucanie co pięć minut to tutaj no daje te efekty. Te ryby po prostu cały czas siedzą w tej zanęcie. A tych ryb jest o dziwo tutaj mnóstwo jak na P Z W, więc tutaj realnie mogę zrobić tą serię polowanie na, na dużego karpia z P Z W. Tutaj wierzę w to, że no tutaj widać, że są ryby i że karpie też pewnie są. Więc mam nadzieję, że uda się w niedalekiej przyszłości, a może nawet i dzisiaj złapać takiego. Chociaż dzisiaj wątpię w to, bo wczoraj też miałem zmieszany z zanętą pelet trójkę i to pewnie też wspomogło w braniu tego lina. Jestem ciekaw, jak to dzisiaj wyjdzie, jeśli mam samą zanętę, bo wczoraj miałem końcówkę tego peletu. Ale myślę, że też tutaj przyjedziemy z talarem na nockę sumową, którą planujemy. Bo wczoraj panowie, nie wiem czy sumiarze, czy spinningowcy, jak łapali sobie sumy i sondowali se miejsca, to tam jest zwalone drzewo po drugiej stronie. Podobno tam te sumy siedzą. Nie dość, że jest tu realne złapanie tego karpia fajnego, to myślę, że sumowa nocka też fajnie wyjdzie. Bo woda mętna trochę, ale ja widzę, tutaj jest stado uklei, jest ich niewyobrażalna ilość. Całe statko, tam obok wzdręgi, no tutaj wszystko pod pomostem pływa. Wczoraj liny przepływały. A tak na marginesie w międzyczasie to dodam, że wczoraj był do zanęty dodany grubszy pelet, ten trzy milimetrowy. Może on zwabił te duże ryby, to dzisiaj kukurydza. Będę dodawał po jednym, może dwa ziarenka kukurydzy do podajnika. Może to też przyciągnie coś większego, zobaczymy. Chwilą coś potężnie walnęło. Ale dobra, tak jak mówiłem. Dwa ziarenka kukurydzy. Obok przynęta.
I zasypuję. Żeby coś tam grubszego też na dole było, bo nie mam nic innego. Tak to się prezentuje. O, mam nadzieję, że coś większego to przyciągnie. Może tego karpia. <laughs> Myślę, że z tą kukurydzą na razie na jedną zrobię. Jeśli coś się wydarzy, to zrobię to na obu. Jeśli nic się nie wydarzy, to, to będzie tylko na jednej tak robione. Myślę, że teraz będę dość często tu przyjeżdżał po tym, czego wczoraj doświadczyłem. I no, że dzisiaj już tego leszcza złapałem fajnego, plus płoć też fajną. Będę tutaj częściej przyjeżdżał sobie na rybki z zabraniem, dwa naraz. Ale to chyba nic wielkiego, bo tak no jakoś mocno nie zacię ten. No nie, nie chciałbym tego niestety. Jest coś kolejnego, ale nie dużego chyba. Chyba płoteczka. A nie, leszczyk. Kolejny, ale mniejszy. Chodź tu. O, dobra. O, chodź tu. O, o, zaraz wszystko tu zwalę. Taki pan leszczyk, o. O, ten też już cały szorstki u góry. I na głowie też ma wysypkę tarłową. Czekaj, jak ty się tu oplątałeś? Tak, o. Dawaj tą przynętę. Bo nie wiem, czy będzie widać, ale już wysypkę tarłową ma. Ue. Wracaj do wody, panie leszczyku. O, dobra, jest druga ryba. Chyba dzisiaj też się fajnie pobawimy jak wczoraj. Mam nadzieję, że dzisiaj też się lin trafi, zobaczymy. <laughs> Tak, jak wcześniej te dwie kukurydzy. Coś, coś chyba przypiąłem, nie wiem, czy przypadkiem nie znowu szczupaka. Nie wiem, co, coś tak samo jak wczoraj, nie? Jo, szczupak. Ty! Znowu szczupak. Chodź. Znowu szczupak jak wczoraj, co się dzieje?
I znowu na method feeder. Jak przychodziłem na spinning, to nic, ale na method feeder...
Tyle nie złapałeś szczupaków, co na metodę.
No. Chodź tu. <laughs> Co się, się dzieje? Uspokój się, panie. Bo mi zaraz przypon zerwiesz. Uspokój się. Ale leciutko wpięty. O, dobra. Znowu szczupak jak wczoraj.
To jest szczęśliwa twoja.
Ja nie wiem jakim cudem. Drugi raz. Wczoraj i dzisiaj. O kurczę, wszystko się stało dosłownie tak jak, tak jak wczoraj. Sobie akurat wyciągam, by przerzucić. Mijają chyba, nie wiem, trzy sekundy od wyciągania i nagle walnięcie. No i szczupak znowu. Dobrze, że mi wczoraj i dzisiaj nie przecięły tego. E, jak to? Przyponu. O, a tutaj nic dziwnego, że brania nie ma, bo się haczyk zaczepił o podajnik. Więc znowu ciekawe łowienie. Jeszcze tylko brakuje tutaj dużej płoci, dużej wzdręgi i lina jakiegoś. No i w sumie jest praktycznie to samo co wczoraj. Ale wolałbym jednak tego karpia, ale dzisiaj coś czuję, że no, na tą samą zanętę to ten karp raczej tak zbytnio nie będzie chciał podchodzić. Jakbym miał pelet, to pewnie by było co innego. I też może byłoby mniej takich delikatnych brań płoci. Ale no, ja już zadowolony. Mam nadzieję, że coś z białorybu jeszcze weźmie. A najśmieszniejsze jest w tym wszystkim to, że przyjechałem w sobotę i byłem jeszcze w środę, jeśli dobrze pamiętam, na spinningu tutaj. To miałem dwa szczupaczki, ale pierwszego nie wyciągnąłem, bo nie zdążyłem rozsta- rozstawić podbieraka. Miałem go już pod brzegiem, ale mi uciekł. A drugi wziął dosłownie pod brzegiem i on się jakoś dobrze nie wpiął. Rzuciłem drugi raz po nim, to za drugim razem tylko mi odprowadził przynętę i więc <laughs> dwa zero dla metody, jeśli chodzi o szczupaki. <laughs> Siedzi ryba praktycznie po zarzucie bideły trzy sekundy i, i wzięło, ale chyba jakaś płotka.
Pani płotka, też już fajnych rozmiarów. Ale to jeszcze nie jest ta płoć, która wczoraj była. O, nieszczęśliwie się zapięła. Jakby cię tu wypiąć. O, dobra. Jeszcze to nie jest te rozmiary, co wczoraj. To... Szybko rzucamy. Też pewnie większości ryb wam nie pokażę, bo to też jak biorą tak, to po prostu chyba będę ciekawsze ryby pokazywał. A tak to chyba będę je omijał, więc no. Wypuszczamy leszcza i liczymy na następne. Jo, ale se wywaliłem wędkę sam z siebie. Ue. Ale chyba malutka płotka będzie. Albo co to jest? Ja jeszcze nie widzę. Ale chyba leszczyk mały. Jo, bardzo malutki leszczyk. Możesz się wypiąć, ziomek, jak chcesz. A jak... O, wypiął się, dobra. Mały leszczyk. O, ale se wędkę wywaliłem. Nie wiem, czy to nagrałem, czy nie, ale to był mały leszczyk. Wypiął się na szczęście, bo nie było sensu go nawet i podbierać. W końcu słońce zaszło, prędko pewnie nie wyjdzie, bo kawał sporej chmury idzie teraz. Nie deszczowej, ale fajnie, bo zasłoni słońce. Teraz chwila dłuższej przerwy od brania była. Dorobiłem sobie też zanęty, ale chyba te małe też odeszły, co najlepsze, więc chyba... Ach, branie puste. Chyba jakieś coś obijało się o żyłkę. Albo jest coś bardzo, bardzo małego. Ale to chyba coś po prostu po żyłce skakało. Chyba weszła w zaczep. O, wyszła. Ale coś, coś niedużego. No. Chyba płoteczka mała albo leszczyk. Które z tych dwóch? Ło, potężna płoć, to jedna z tych większych. Chodź tu. Ech.
No, coś taka fajniejsza już. O, jest jedna. Jedna z fajniejszych płoci. O, ale jeszcze nie tak duża jak te wczorajsze. Ale już taka całkiem przyjemna. O, chodź, pokażemy cię. A może nie jest jakoś mega duża, ale jest w górę wysoka. O, taka płoć. No fajne, albo nie no płoć. Jeszcze nie taka ogromna jak te wczorajsze. Lecisz do wody. O. Ech. Już taka kapka fajniejsza. Ale mam nadzieję, że jeszcze uda się większą złapać dziś. Jest następna, siedzi. O, od razu w zaczep idzie. A, o kurde. Może jednak coś fajniejszego? Nie, chyba leszczyk już widziałem, jak się świeci. Albo leszczyk, albo płotka. Uff. Leszczyk. Oho, nie, kapkę większy. Tego już tak na windę nie podniosę. Chodź tu. Ale też nieduży. Teraz głównie takie odławiamy. Na razie nie trafiło się nic większego. Ale liczę, że zaraz coś się wydarzy. Taki pan Lecho. O. Wracaj. Słuchajcie, szkoda, że nie mam kamery jakiejś lepszej, która by to pokazała, ale jak się wrzuca podajnik, to taka ławica wyskakuje z wody. Z dwadzieścia trzydzieści rybek naraz wyskakuje. A mi przynętę ukradło. O, jest chyba fajniejsza ryba wreszcie. Po dłuższej chwili, bo tak to maluszki. Albo po prostu tak waleczna. Oho. Ale chyba leszczyk będzie. Jo, większy leszczyk.
Ten też poszarpany. Ten też ma łuski pościągane. Też ma łuski pościągane.
Krągi, albo do wysoki.
O, taki myślę. trzydzieści dwa może. Chyba coś fajniejszego, ale nie wiem. Z początku była fajna. Leszczyk. Większy, nawet nie większy. Nawet bym śmiał powiedzieć, że mniejszy. Spokojnie już cię wypuszczam, ziomeczku. Masz, leć. Jest coś fajnego. Pewnie większy leszcz. Albo może... Może coś innego jednak. Nie, chyba jednak leszcz. Chyba leszcza. Większego. Jo, większy leszcz. Ale nie jakoś mega wielki. Dobra, jest. Ładny leszczyk. Dobra. Ile ty masz około? Ty masz, myślę, że no tak czterdzieści, trzydzieści osiem. Taka trzydziestka ósemka.
Lecimy dalej, bo zaraz się zbieramy. Pakuję powoli. Jeszcze chwila. Siedzimy, dopóki się zanęta nie zakończy. Ryb, powiem wam, że było mnóstwo, ale było dużo małych leszczyków takich. To ich nie pokazywałem już nawet. Nie miało też sensu zbytnio. Pokazałem, no głównie chyba te największe pokazywałem, tak myślę. Czasem może jeden, jeden czy dwu, dwa takie większe to nie nagrałem. Ogólnie dzień udany, nie, nie tak jak wczoraj, nie aż tak jak wczoraj, ale też super było. Nałowiłem się, ale brakuje tego lina. No i tych płoci dużych. One naprawdę były takich rozmiarów. Nie wiem, czy było widać. Takie były. No miała trzydzieści pięć centymetrów, to, to można sobie wyobrazić, jaka ona była. To była w sensie wzdręga, ale płocie też tu takie są. Zaraz jak widać, to się kończy już zanęta i zwijamy. Więc widzimy się jak przy jakiejś fajnej rybie, albo przy zakończeniu, to się okaże. No tak jak mówiłem, przy fajnej rybie, to od razu wzięła, zaraz po wyłączeniu kamery. Ale chyba leszcz. O, o, coś walczy. Nie, ale, ole bydle. Ale bydle. Fajny leszcz. Ech, wydawał się przez chwilę większy, ale też całkiem fajny. I powiem wam szczerze, że już zacząłem, zacząłem przerzucać co trzy minuty, bo te brania dosłownie w minutę. Ach. Ue. I nie wiem, czy słychać, ale o dziwo burza nadchodzi. Śmieszne w sumie. Tyle ciepła, a tu nagle burza tak ni znikąd. O, taki leszczyk ile? O, czekajcie, bo nie widzicie. Taki leszczyk o z trzydzieści sześć, coś takiego. Dobra, trzeba wrócić, zobaczyć, czy brania nie ma. A tutaj idzie chmura potężna. Przed chwilą tam wcześniej mówiłem, że grzmiało. O, ciekaw jestem, czy to tu przyjdzie, czy jak. Teraz zobaczmy, czy jest branie jakieś. Choć chyba nie ma. O dziwo. O, o, o. Albo jest, ale takie pojedyncze.
Chyba jakaś obcierka. Takie mocne pociągnięcie było. Ale przynajmniej tego słońca nie ma, bo zgrzać się można. Jakbym pewnie nie był w długich dres, w dresach nie był, to pewnie by mnie całego zjarało. A jakbym czapki nie miał, to i może udaru bym mógł dostać. Ale na szczęście ta chmura przyszła, to zasłoniła teraz. Wnioski na razie są takie, że no biorą. Co prawda mniejsze niż wczoraj. Wczoraj to było coś, czego ja sobie w życiu bym nie wyobraził, szczególnie na P Z W. Chyba branie. Jo, branie jest. Dawaj, pociągnij jeszcze raz. Bo wczoraj to ja biłem swoje rekordy. O, i siedzi rybka. Leszczyk mniejszy. Wczoraj biłem rekordy. Płotki, wzdręgi, leszcza i lina. Ale też malutki leszczyk. Ale walczy. Więc uważam, że łowisko P Z W tutaj akurat jak najbardziej ok. Będę tu pewno przyjeżdżał i myślę, że tutaj będę chciał, próbował zrealizować ten challenge, te wyzwanie z tym złowieniem pięciokilowego karpia z P Z W. Nie rzucaj się. Albo się wyczep. Chodź tu. Też taki nieduży. Szczególnie w porównaniu do tamtych z wczoraj. No kurde, no mówię, szkoda, że... Leć. Szkoda, że nie nagrywałem wczoraj. Taki odcinek fajny by wyszedł, a nawet bym miał tytuł dla niego. Same życiówki. Ale tak, tak naprawdę to najbardziej tak się cieszę, cieszę z tego lina, bo dawno na P Z W. Jeśli można powiedzieć, że praktycznie to pierwszy raz w życiu na P Z W lina złapałem, bo co prawda Nogat to P Z W, ale tam, no tam są po prostu ryby i stąd złapać lina to jest Coś super. Mam nadzieję, że jak będę tu przyjeżdżał i nagrywał, to że złapię jakieś. Następnym razem płynę też w inne miejsce, gdzieś gdzie jest twardsze dno, nie ma tyle zielska i gdzieś gdzie jest płycej kapkę. Tam będę próbował dorwać tego karpia. Tam też podobno często karpiarze siedzą, więc mam nadzieję, że, że nawet ten mniejszy karp wleci, ale chcę zobaczyć tutaj stąd karpia z P Z W, takiego większego niż kilo powiedzmy, a może uda się dorwać i tego pięciokilowego. Dzisiaj już pewnie się nie uda, bo zaraz się zbieramy, ale plany są również na to, by tu na nockę sumową już się ugadaliśmy z talarem, więc wyczekujcie fajnych odcinków. A ja w sumie jeszcze chwilę połowię. Mam nadzieję, że widzimy się w przyszłych odcinkach. Pewnie <laughs> zakładam, że z tej samej wody, bo za tydzień mam też zamiar tutaj przyjechać. Chyba że w tygodniu pojadę gdzieś, to zobaczymy. Więc no, widzimy się w przyszłych odcinkach. Dzięki za oglądanie. No i cześć.